Miałem kilka próśb od, na komunikatorze, kilka próśb w komentarzach, żeby zrobić pytania i odpowiedzi, Q and A, taki odcinek. I jak najbardziej mogę zrobić taki odcinek, dlatego jeżeli macie jakieś pytania, coś chcecie zapytać, coś chcecie wiedzieć o mnie, o ekipie i tak dalej, to napiszcie. Napiszcie hash, Q and A, dwukropek i jakie chcecie zadać pytanie. Witam wszystkich, tutaj Ulat. Nagrywamy kolejną serię filmików o replikach, o sprzęcie, o różnych naszych takich gadaniach. I tu mamy kolejne, kolejną zabaweczkę. Tym razem jest to replika Nunka, jego najnowszy nabytek. Ona w sumie była do tej pory na jednym strzelaniu. Takie ładne cudo. No naprawdę fajnie wygląda. No tutaj trochę już pozakładanych akcesoriów, ale w bebechach dużo żeśmy nie grzebali. Ale coś tam mimo wszystko jest zmienione. I Nunek postanowił, że da nam go też na recenzję, żebyśmy go pokazali. To jest I C S-ik, to jest Mars. Nie pamiętam dokładnie, jakie to ma tam ten oznaczenia, ten Marsik. Czy on tu jest jakoś oznaczony dokładnie, co to za model? Nie. Wiem, że to jest model D M R i to jest już wariant z MOSFETem. I to MOSFETem już na mikrostykach. Więc taki całkiem fajny bajer. Ja tam w opisie dam gdzieś, co to dokładnie jest za model. I teraz tak, idąc od przodu. Co prawda nie wszystko jest stokowe, bo wymieniony jest, wymieniona jest lufa na lekko dłuższą i trochę bardziej precyzyjną, bo poszedł, poszedł promyk. Wymieniony jest cylinder i dysza. I sprężyna. I to jest wszystko, co ruszaliśmy, reszta zostało stokowe. Ze względu na to, że poszła lufa pięćset dziesięć, oryginalnie była pięćset sześćdziesiąt chyba siódemka, czy pięćset siedemdziesiąt, musieliśmy dać taką małą przedłużkę. Co prawda nie wygląda to źle, moim zdaniem. Całkiem fajnie się to zgrywa. Czyli to tak z takich rzeczy zewnętrznych, bo od tego zaczynamy. I tak, od przodu, no tak, przedłużka, urządzenie wylotowe, klasyczne, bez tam jakichś tam fanaberii. Dalej mamy całkiem ładny front w kimodzie. Od góry też jest kimod, co raczej jest niezbyt częste, bo zazwyczaj tu mamy całą szynę, a tu mamy też wyciętą, odciążoną i mamy danego kimoda. Od boków i od dołu też kimodzik. Adek już tutaj coś sobie pomontował, bo dał jakiś tam mały bipodzik, jakiś tam chwyt frontowy skośny. Mi nie do końca leży, jest trochę za bardzo pionowy, ale Adkowi, Adek mówi, że fajnie, więc jak najbardziej. Na głównym body, główne body jest w ogóle tak dość fikuśnie zrobione, bo jest takie tu powycinane. No wygląda to naprawdę fajnie. Z oznaczeń mamy tu C P X-a, tu mam oznaczenie Mars, tam są jeszcze jakieś oznaczenia pod spodem, ale Adek założył plastikową nakładkę na gniazdo magazynka i niestety trochę to pozasłaniał.
Ale cóż, e, mamy tutaj też oznaczenie Airsoft Electric Gun Manufacturer, bla bla bla, I C S Taiwan, tak i tak dalej. E, mamy też ostrzeżenie o tym, że to ma działającego blowbacka. Co prawda jest to elektryczny blowback i on tylko ta blaszka lata, praktycznie tego nie czujesz przy strzelaniu. Ja wręcz miałem wrażenie, że jest to wyłączone, kiedy się nim bawiłem, e, a dopiero potem zauważyłem, że jednak faktycznie jest. Mamy fajnie, bo mamy dwustronny selektor ognia, tak, i działa z obydwu stron. Całkiem fajna rzecz, tak. E, dwustronny zrzut magazynka, tak. I to tutaj mamy, z tej strony mamy powiększony przycisk, więc też, też, też zgrabnie to wygląda i do tego tak no kozacko wygląda, bo to, to jest chyba największa zaleta takiego przycisku, tak. E, do tego jest fajny spuścik, taki ten szybki z ząbkiem, też bardzo zacna rzecz. E, znaczy zacna, no fajna, po prostu się podoba. I chwyt, też oznaczeniem I C S-a, plastikowy jak zawsze i naprawdę fajnie wyprofilowany. Co prawda bardziej skośny niż na przykład w specnach tych nowych edge'ach i tak dalej. Jest tak klasycznie ukształtowany, jeżeli chodzi o skos, ale całkiem fajnie się to trzyma, jest to całkiem przyjemne w odbiorze. E, co prawda, no może faktycznie pionowy byłby troszkę wygodniejszy, ale ze względu na wyprofilowanie ogólnie całego chwytu, naprawdę bardzo, bardzo wygodny. I no i na końcu mamy kolbę, też I C S-ową. Co fajne, te kolby można kupić i one wchodzą na klasyczną prowadnicę kolby. Nie musimy zmieniać prowadnicy na jakieś tam, e, specjalistyczne, tylko po prostu tutaj od dołu jest śruba imbusowa, którą regulujemy docisk i po prostu podkręceniem jesteśmy w stanie całą tą kolbę sobie zsunąć. E, dostęp do baterii jest z tyłu. Dostęp do baterii mamy tutaj, tak, po zdjęciu stopki i mamy tutaj dostęp do wszystkiego. Ech. No chodźże. Co prawda, powiem szczerze, jedno co mi się nie podoba, to jest trochę krótkie kable. Przełożyliśmy to na T-Connecta i te kable są dość krótkawe. No to chyba Adek zostawi podłączoną baterię i chyba będzie po niej. E, wchodzą sticky ogólnie takie do tej kolby bez żadnego problemu, tej długości, nawet dłuższe. E, I wchodzi nawet, wchodzi nawet coś takiego. To jest mój nowy nabytek, to jest bateria litowo-jonówka. Testuję ją teraz w serce, całkiem fajnie to chodzi, a przede wszystkim miałem taką samą kolbę, a ta, a ta bateria wchodzi tu idealnie. I to jest dwa tysiące sześćset pojemności, więc naprawdę sporo, można sobie postrzelać, można sobie pozwolić trochę poszaleć. Oczywiście kolba ma regulację wysokości baki policzkowej i regulację wysunięcia stopki. Jakby komuś było za długo, za krótko, to można to sobie jeszcze wyregulować.
A po przełączeniu na y, blokadę zrzucana jest sprężyna. Fajny bajer, naprawdę fajny, szczególnie że tu mamy system szybkiej wymiany sprężyny, czy raczej szybkiej wymiany całego zespołu gearboxa. Więc całkiem fajny bajer. Coś, rzecz, która mi się osobiście niekoniecznie podoba, ale chyba jest wymuszona konstrukcją tego dzielenia gearboxa. Jest odrobina luzu na połączeniu body. Jest to nieduży luz, ale jest. Jest to nie tania replika, bo to około dwóch koła kosztuje, więc teoretycznie mogłoby go nie być. Od razu uprzedzę pytania, jest to replika nie z polskiej dystrybucji, tylko z austri- austriackiej, więc to nie jest tak, że dla polskiego sklepu zrobili badziewie. To tą legendę pominimy. Raczej tak nie jest. E, tak czy inaczej. E, teraz pokażę coś, coś do środeczka się dostaniemy troszeczkę. Wypychamy ten pin. Tak? I replika, jak w ostrym, łamie się na dwie części. O. Co prawda tutaj ona powinna się dalej złamać, ale ze względu na tą wkładkę, którą dał Adek, nie jest w stanie otworzyć się dalej. Tak? I mamy dostęp do górnej części gearboxa, którą wyciągamy przez pociągnięcie za e, dźwignię przeładowania. I to jest e, górna połówka. Ja to tak sobie zamknę na razie, żeby mi nie przeszkadzało za bardzo. O. E, I teraz tak. E, co w niej wymieniłem? E, wymieniona została dysza, bo ta oryginalna była niby w miarę szczelna, ale taka niezbyt rewelacyjna, to wymieniliśmy. Do tego wymieniliśmy cylinder, bo cylinder był z otworem. I jak tylko do nas przyjechała, to miał być docelowo karabin na pięćset F P S ów na D M R-a, więc tu był cylinder typu drugiego. I nawet na lufie tylko, znaczy tylko, pięćset dziesięć, tak? Czy, czy tylko, czy aż, to już tam ciężko powiedzieć. Doszliśmy do poziomu, że większa sprężyna nie dawała więcej F P S ów. Doszliśmy tam to do poziomu czterystu osiemdziesięciu i dalej nawet po włożeniu sto pięćdziesiąt nic to nie zmieniło. Uznaliśmy, że prawdopodobnie jest to spowodowane cylindrem o za małej ilości powietrza do tak długiej lufy, więc wymieniony został przez nas też cylinder. Cylinder i dysza tutaj. I tak, po włożeniu samej wymianie cylindra i dyszy, ze stokow-, na stokowej sprężynie na początku mieliśmy czterysta chyba sześćdziesiąt F P S ów niecałe. I już po wymianie tylko tych dwóch elementów na tej samej sprężynie od razu mieliśmy czterysta osiemdziesiąt chyba pięć. Więc jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu F P S ów od razu pyk do góry. Więc całkiem spoko. Bez dużych inwestycji. Co prawda wstawiliśmy jeszcze ciut mocniejszą sprężynę i to jest chyba sto trzydzieści Guardera albo Tornado, nie jestem pewny, nie pamiętam. Chyba Tornado, bo Guarder jest srebrna, to jest czarna.
I mamy czterysta dziewięćdziesiąt dwa, czterysta dziewięćdziesiąt pięć F P S ów i bardzo stabilnie, bardzo fajnie to kręci, bardzo fajnie to strzela. Zresztą to, to jeszcze będziemy pokazywać, tak? I to jest ten górny element. Pozostałe elementy w gearboxie to tak. Głowica cylindra bardzo fajna. Co prawda jest plastikowa, ale jest fajnie wykonana, naprawdę solidna. I mamy jeszcze cylinder, znaczy tłoczek. On ma chyba sześć czy siedem stalowych zębów, pozostałe plastikowe. Plus też, o ile pamiętam, chyba ma kompozytową głowicę tłoka, o ile pamiętam. Kurde, niedobrze pamiętam. To otworzymy. Daj mi cały, cały ten zestaw narzędzi. Otworzymy go. Adek się nie obrazi, bo i tak go przecież rozkręcałem sam. Więc gwarancji już bardziej nie straci. Pomijając to, że możemy wyjąć ten cały element i powiedzmy go błyskawicznie wymienić, to ten element ma jeszcze szybką wymianę sprężyny. I to się robi o tak. Po wyjęciu ten i mamy wyjętą sprężynę. Więc yy, wymian-, zmiana F P S-ów, czy dostosowanie się do powiedzmy wymogów, to jest chwila, moment. I jest to. E, jednak sprężyna Guardera. To nie jest czarna od yy, Tornado, tylko to jest Guarder. Dobra, szybko rozkręcimy, żeby zerknąć, co jest w środeczku. I to jest tak. Tak jak mówiłem, kompozytowa głowica tłoka. Tłoczek ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem stalowych zębów. Całkiem fajnie wykonany, to widać, że to jest taki przyzwoitszy plastik, przynajmniej takie budzi wrażenie. Głowica tłocz, yy, cylindra też plastikowa. Wszystko jest no, uber szczelne, jest pełna strzykaweczka. Dopóki nie zdejmę palucha, to wszystko chodzi ten. A jak nie jest zatkana dysza, to jest praktycznie zerowy opór na cylindrze, co też jest fajne i co kiedyś stwarzało mi trochę problemów w niektórych replikach, że tutaj był luźno latając tłok, miał opór na głowicy.
Replika skręcona. Znaczy replika, górny, górna połówka gearboxa. Wkładamy z powrotem sprężynkę. Tak. I blokujemy ją. O. I cała góra złożona. Co do dołu gearboxa, ja go nie rozkręcałem. Nasmarowany jest przyzwoicie, wypodkładkowany jest bardzo przyzwoicie, nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze. Więc tutaj nie ma się do czego przyczepić i dodatkowo mamy tą kostkę stykową już na mikrostykach, więc nie mam tego typowego elementu, tylko to jest cała kosteczka z mikro, yy, znaczy cała kosteczka z MOSFETem i to jest bardzo fajny element. I tak, składamy to. Najpierw trzeba założyć o, o, dźwignię przeładowania. Tak. A potem wsuwamy to wszystko. A może jak już mam otwarte, to jeszcze wyjmę i pokażę tutaj. O. Tak wygląda zespół lufy. To jest komora oryginalna I C S A. Yy, bardzo fajna, moim zdaniem. Metalowa, fajnie wykonana. Pstryka? Nie, nie pstryka, nie pstryka, yy, niestety. Yy, ale to chyba jedyna wada. Fajnie, fajna, naprawdę fajna komora. Co prawda jest problem znaleźć yy, komorę, która mogłaby ją zastąpić, bo chyba tylko yy, Max Model robi do, do I C S A yy, aftermarketową komorę z C N C, bo wszystkie inne robią tak. Tutaj w tej chwili jest lufa Promyk wstawiona, komora została oryginalna yy, oraz wstawiliśmy gumkę Maple Leafa i dystanser Omega. Yy, Maple Leaf siedemdziesiąt. Zamykamy. Zamykamy tutaj, wciskamy pin i replika jest poskładana. I to jest chyba największa zaleta I C S A. To właśnie ten system. I naprawdę dla samego jego warto czasem taką replikę kupić. To prawda nie jest tania, ale na... oczywiście tradycyjnie, jak zwykle o czymś zapomniałem i zawsze o tym samym. Po pierwsze waga. Ta replika goła nie jest bardzo ciężka. Ona waży około trzech, chyba trzy trzysta. Coś takiego goła. W tej chwili z całym tym osprzętem to jest dość ciężka luneta, dwójnóg. To waży koło czterech, czterech i czterech dwieście może. Tak pi razy oko w tej chwili. No niestety nie mam wagi ze sobą, więc nie mam jak tego dokładnie zważyć. <clears throat> Kolejna rzecz, o której tutaj chcieliśmy powiedzieć, to magazynki, o której znowu zapomniałem. E, co prawda na razie pokażę, czy magazynki się wpinają, a potem, potem jeszcze powiem, czy któreś nie chciały podawać na którejś replice. E, to jest magazynek, który Adek sobie kupił Amoeby, bo jest fajny, krótki i nawet przy krótkim bipodzie Daje się postawić i nie, nie, nie stoimy na magazynku, tylko na, na, na rączce. Tak? Bardzo fajna rzecz. Mogłem bardzo fajne magazynki, bardzo fajnie wykonane. Z fajną fakturą. One są, mimo że to są małe magazynki, to mieszczą aż sto dwadzieścia kulek. I ta budowa, konstrukcja jest naprawdę fajna. To taki solidny plastik. I, no i wyglądają kozacko moim zdaniem w tej repliczce. Taki, taka mm, dziecko eserki. Albo młodszy brat eserki, coś takiego. E, Szczególnie z tym magazynkiem. Teraz tak, ten magazynek sobie wypniemy. I tak, one na pewno podają, bo Tadek sprawdzał. Z tym, że z tego co zauważył, to one nie lubią być nabite do pełna. Z niewyjaśnionych przyczyn przycinają się w momencie, jak mają za bardzo nabite kulki. Nie jestem pewien czemu, jeszcze będę starał się znaleźć przyczynę tego, ale możliwe, że sprężynka gdzieś się przycina tam, jak jest za mocno ściśnięta i gdzieś tam się, nie wiem, źle, źle prowadnica ją blokuje czy coś, ciężko mi teraz powiedzieć. Ale przy za dużym nabiciu kulek był problem. Kolejne magi, które mamy sprawdzone, to są G and G. One też podają, też się wpinają, siedzą bardzo fajnie sztywno, praktycznie, praktycznie bez luzu. Z tym, że niestety jak to zazwyczaj te magazynki nie wypadają. Ten mały wypada. Te nie wypadają. Dalej. E, magazynki G and G, ten high capik. Co prawda też nie chce wypaść, ale wchodzi bardzo ładnie. E, prawdopodobnie będzie podawał. Tak mi się wydaje, bo skoro ten G and G będzie podawał, to i ten. Magazynki specne też się zapinają i siedzą całkiem fajnie. Jak na, na, jak na nie, jak to, że one są jednak dość małe, to całkiem przód, tył nie ma praktycznie w ogóle luzu, troszeczkę luzu na boki. Ale siedzi twardo, nie wypada i jak naciśniemy, to wypada sam. Dalej. <clears throat> Arysowskie magi też siedzą. Podobnie jak specna. No trochę nawet więcej luzu mają. Chyba. I wypadają. Czyli też spoko. Co tu jeszcze mamy? To jest to. Yy, magazynek od Specny Edge. Siedzi. Też fajnie. Trochę luzu na boki, przód, tył bardzo sztywno. Yy, I jeszcze mamy ten magazynek od yy, Dynamic Arms. Trochę nietypowy. I to jest magazynek, który tu nie wchodzi.
Nie jesteśmy w stanie go zapiąć. Ten magazynek nie wchodzi do I C S-a Marsa. Dziękuję. Ok, teraz nagrywamy I C S-a Marsa, jak strzela. Kulki, jakie używam, to czterdziestki od B L S-a. No bo to teoretycznie D M R i z takich chatek strzela, więc te, na tym będziemy testować. Na razie jesteśmy na sześćdziesięciu metrów, stąd co, co prawda ta odległość to chyba będzie bardziej żart. No ale zobacz. sześćdziesiąt metrów, no to żadne wyzwanie dla tej repliki. Idziemy dalej na siedemdziesiąt. Ok, jesteśmy na siedemdziesięciu metrach i powtarzamy teścik. siedemdziesiąt metrów to też nie był problem. Więc próbujemy na osiemdziesięciu. Dobra. No coś ten magazynek tak nie do końca rewelacyjnie podaje. No, te osiemdziesiąt metrów to tak bym powiedział, że na granicy powtarzalności. Ale nie jestem pewien, czy to nie jest wina tego magazynka. Teraz spróbujemy inny. Testujemy teraz magazyneczek specny, ten od Edge'a. Może będzie lepiej.
No nie powiem, ale moim zdaniem jest znacznie lepiej. Teraz jeszcze od G and G. Teraz dziewięćdziesiąt metrów i to już jest raczej taki dla pięciuset F P S ów to chyba granica. Więc już raczej za bardzo się nie uda trafić, no ale popróbujemy, zobaczymy. I znowu wracamy do magazynka od Specny. Mam nadzieję, że na nim ta replika strzela najlepiej. No okej. No dziewięćdziesiąt metrów da się trafić, choć to już jest bardzo daleko. I niestety, co do magazynków, to powiem tak. Replika jest może nie tyle, że wybredna, że nie podaje. Praktycznie na wszystkim, co testowałem, to podawała. Ale był problem w takim, że niektóre magazynki prawdopodobnie lekko przesuwają komorę hopka, bo ona ma luz przód tył i tracimy tą perfekcyjną strzelność. I niestety Adek kupił magazynki amowe, fajne, krótkie, ale one nie są zbyt rewelacyjne. Niestety. Postrzelaliśmy trochę z tego małego żelastwa. Znaczy może nie takiego małego, bo to jednak kawał żelastwa, bądźmy szczerzy. I tak, strzela to całkiem fajnie, yy, przynajmniej w mojej opinii, całkiem fajnie, celnie. Yy, na osiemdziesiąt metrów to nie było większego problemu z trafieniem, jeżeli włożyło się dobry magazynek. Okazało się, że te magazynki, które Adek kupił, znaczy Nunek kupił, te krótkie takie fajne amoeby, nie do końca idealnie wpinają się do komory, znaczy do gniazda, znaczy inaczej. W środku w gnieździe jest komora kopa, hopa, nie? I ona ma lekki luz przód tył. Można ją lekko palcem przesunąć. To samo można zrobić magazynkiem. Jeżeli magazynek nie pasuje idealnie, to możliwe i prawdopodobnie tak jest w tej replice, przesuwa lekko komorę do przodu.
I wtedy niestety tracimy trochę na szczelności, to raz. Dwa, może nam się pojawiać rozrzut. I to tutaj miałem, miało miejsce. Najlepiej wbrew pozorom ta replika strzelała na magazynkach od, od Specny Edge. E, o dziwo, e, pewnie te magazynki najbardziej zbliżone są do oryginału. I wtedy nie miała żadnego problemu z podawaniem, z celnością. Znaczy żadnego, tam też się zdarzały jakieś odskoki, ale dużo mniej. E, więc to był ten problem. Na dziewięćdziesiąt metrów też udawało się trafić, choć to już była, tak jak mówiłem, granica dla tego typu repliki. To jest tylko pięćset F P S ów, do tego lufa pięćset, nie jakieś siedemdziesiąt, więc no, moim zdaniem nie jest źle, ale przede wszystkim musimy jeszcze dobrać do niej odpowiednie magazynki. Tak czy inaczej, na dzisiaj to już wszystko, co mieliśmy do nagrania. Zapraszam do komentarzy, bo tak jak już mówiłem, będziemy nagrywali filmik pytania i odpowiedzi, więc zbieramy pytania, które można zadawać oczywiście w komentarzach, ewentualnie gdzieś tam na prywatnych wiadomościach czy coś. Tak czy inaczej, serdecznie zapraszam do komentarzy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie.